Dobra, widzowie, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku. To nietypowo zacząłem po ostatnim odcinku zdobyliśmy pościg. William dalej jedzie, ale jeśli... Kurde. Jeśli nie chcecie, żeby seria się skończyła, oj, to zostawcie łapkę w górę, bo każda łapka to 1% szans na ucieknięcie Williama. Zostawiajcie te łapki. Dobra, nie wiem, czy tory nie będą właśnie najlepszym. Dobra, nieważne. Zostawcie suba, żeby być na bieżąco z takimi zarąbistymi seriami. Nie wiem, czy my tego samochodu nie zostawimy już, widzowie. A takie samochody to nie jest rzadkość, te samochody to można, nie wiem, każdego... Puma była pod kołami akurat. O kurde. Każdego... Dobra, widzowie, to chyba w maski strzelają, mają takie samego co jak my. Niestety William został złapany, zaaresztowany, właśnie jedzie na komisariat. Może cały dojedzie, ale mamy nadzieję, że długo tam nie posiedzi. A wy co, możecie pisać w komentarzach maile do Williama w sprawie, jeśli jesteście prawnikami, bo William na pewno dobrego prawnika będzie potrzebował. I co? William tak dalej jedzie, może przeżyje. Dobra, widzowie, niestety William trafił do więzienia. Jeśli jesteście prawnikami, już jacyś ludzie... Ojej, jacyś... Co jest? William oberwał. Stroju nam jeszcze nie dali, bo dzisiaj przyjechaliśmy, dopiero świt wstaje. My chcemy iść na opatrzenie. Ale krótko z nim tu jest. Dobra, widzowie, William pójdzie na jakieś opatrzenie.
Chyba nie pójdzie, bo strażnik chyba... Nie wiem, na co się zapatrzył. Dobra, William tu chwilę posiedzi. Niestety, jeśli, tak jak mówię, jeśli jesteście prawnikami jakimiś dobrymi, piszcie do Williama maile, czyli komentarze, że możecie go wyciągnąć, bo się mu to przyda, bo jednak nie chcemy spędzić reszty serii, reszty sezonu w kiciu. Bo William się nie nadaje do więzienia, bo się nawet bić nie umie. Dobra. William tu jeszcze może, nie wiem, chwilę pobiega, może siłę zrobi. Dobra widzowie, kolejni się do Williama przywalili. Kurde. Co mnie bije, zaraz kulkę znowu dostanę. Strażnik. Broń nam zabrali, wszystko. Dobra. William się będzie... No nie, William widzowie jest słabiutki. Co się nic, żeby O kurde. Widzowie, co? Oż, tu prują. Do nich. Dobra widzowie, William lekko odpoczął po bijatyce, może poćwiczymy trochę. Nie, widzowie, kolejni, a ci jeszcze nasi po siłowni są. Nie, nie bijemy się. Bo już, no nie, my chcemy wyjść. Widzowie, my się nie bijemy. No i wywalił nas. No nie. Widzowie, William będzie musiał iść naprawdę do szpitala. No wypadł. No idź se. No idź. Ta, będą nas wyzywać teraz. No, kurde, ale William się składa po ciosach. Wskoczył na niego. No dawaj. William. Widzowie. Widzowie, bo zaraz będzie źle z Williamem. Widzowie, tu problemu nie chcemy mieć. O kurde. Widzowie. Składa nas. Strażnik. Kurde. Strażnik ucieka. Nie, strażnicy będą się z nimi lać. No nie. Zostaw nas. Zostaw mnie. Gdzie się bić w klatce? A nie. Nie żartujcie, że strażnicy. Strażnicy będą się z nimi bić. Patrzcie. Kurde.
Jak go leje. Dobra, ja stąd idę. Nie, ty, ja się nie biję. Nie, nie, nie. Wyluzuj. Strażnik. Widzowie, strażnicy mnie biją. Jeśli chcecie kolejny odcinek z tej serii, to zostawcie łapkę w górę, komentarz. Może zaczynamy chyba z więzienia wychodzić. Ej, to jest drugi. Ale tak trzech na jednego, no dobra. Wygląda jakby... A chodź. O kurde. Dobra, idziemy stąd. O kurde. Chłop, jak on nam serię sprzedał.